Ponad połowa ofert pracy dla studentów, jakie wpłynęły w ostatnim roku do Biura Karier, Współpracy i Projektów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie, skierowanych było do absolwentów kierunków inżynierskich oraz związanych z ochroną zdrowia. Taki trend utrzymuje się od kilku lat i pokazuje wyraźnie, że pracodawcy wciąż najbardziej poszukują dobrze wykształconych inżynierów i personelu medycznego. Taki wniosek płynie z lektury trzeciej edycji raportu Analiza ofert pracy opracowanego przez Biuro Karier, Współpracy i Projektów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Niemal co czwarta oferta skierowana była do inżynierów.
To są generalnie informatycy wszelakiej maści i są najbardziej rozchwytywaną grupą, nie tylko nasze badania, ale też inne badania, które realizowane są i w Małopolsce, i w całej Polsce, pokazują, że jednak jest to grupa, która jeszcze na tę chwilę jest najbardziej rozchwytywana. Ale nie tylko, bo generalnie różnej maści inżynierowie są potrzebni. Też trudno mówić o konkretnym inżynierze, bo jak popatrzymy na oferty, to tam jest znowu zlepek pewnych kompetencji, które dany inżynier powinien prezentować, żeby się do danej pracy dostać. Czyli w tym kontekście dobrze jest przyglądać się każdej ofercie. No oczywiście są pewne takie tendencje, które jakby są charakterystyczne dla wszystkich, czyli oprócz tych umiejętności typowo twardych, inżynierskich w odniesieniu do konkretnego stanowiska, języki obce jednak, co by nie powiedzieć, w dalszym ciągu są bardzo ważnym i pewnie pozostaną jeszcze przez długo bardzo ważnym elementem.
Z badań Biura Karier, Projektów i Współpracy Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej wynika, że najbardziej pożądane przez pracodawców kompetencje miękkie to odpowiedzialność, kreatywność, samodzielność, umiejętność pracy w zespole, innowacyjność, komunikatywność, ambicja i chęć ciągłego samodoskonalenia.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.